Witajcie! Od dzisiaj ja przejąłem kanał Jotki. A więc dzisiaj będziecie oglądać tylko mnie. Muahahahaha. Co? Nie! Nie będzie przejmowania kanału. Ale czemu?
Bo nie, ponieważ to mój kanał. Weź se załóż swój.
Ale ja nie mogę. Jestem tylko pluszowym smokiem. Poza tym nie mam kamery.
To nie mój problem. Poza tym niby skąd wziąłeś kamerę, żeby nagrać ten film?
Ukradłem ci kamerę, gdy spałeś.
<gasps> Jak śmiałeś?
A normalnie, tak po prostu.
Dobra, sorry za to.